Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym datapacku w Minecrafcie, a dzisiaj datapack w skrzyni będą OP itemy. <laughs> To jest takie po prostu ułatwienie. Netheritowy kilof, okej, buty, ile diamentów. Wykuszę. <clears throat> Z tym samym chyba ładowaniem. Dobra, netherytowe buty na start i no mamy tylko kilof, więc to wydajny 64. Żeby tu się wzbogacić, trzeba znaleźć kurde wioskę. Co ja mam na tych butach, że tak szybko pływam? A, głębinowy wędrowiec. <clears throat> Dobra. Musimy znaleźć wioskę. I to naprawdę musimy znaleźć wioskę, bo tam będą OP kolejne itemy. Czy jeszcze trochę będę biegać? <clears throat> Zaczyna się chyba lekka pustynka. I krater mały. Tędy sobie go obkrążymy. Lepiej tam nie wpaść, nikt by nie chciał tam wpaść. <clears throat> Że będzie statek. Bo w statku pewnie też są OP itemy. <clears throat> Ale widzę, że statek nie tutaj. <clears throat> Tu się zaczyna już chyba prawdziwa pustynia. A takie coś to się nie wiem, co to w ogóle jest. Jakieś jedno te źródełko. <clears throat> Żółwia przeskakujemy. Dobra. Ty, <clears throat> widzowie, nie ma wioski. To mnie trochę martwi. Bo musi być tu wioska. A ja muszę... Znaczy muszę, postaram się przejść Minecrafta. Ale musi być wioska, halo. <clears throat> Zobaczymy, jak ten kilof jest potężny. Dobra, jest potężny, do widzenia. Epoka kamienia dostałem, bo zebrałem jeden kamień. <clears throat> Ruined portal, dobra. Przedtem już go zauważyłem, ale nie wiedziałem, co to tak dokładnie jest, nie? <clears throat> O Jezu. Jeden? Tylko? <clears throat> Super! Super! Wow! Dobra. <clears throat> Elytra, dobra, będziemy się lepiej poruszać. Złoto mi potrzebne, tylko potki są potrzebne i koks jabłka. I co jest lepsze, to czy moje? Szczęście 5. Nie, one są chyba takie same. <clears throat> No, są takie same, czyli tego nie bierzemy. <clears throat> Łopata może nam się jeszcze przydać, ale nie wiem po co. Tu są porażenie, przebicie, lojalność, niezniszczalny. Dobra, weźmy trójząb. A nie, mamy trójząb. Dobra, porażenie. Dobra, mamy te same trójzęby, więc o. <clears throat> Jakbym se też wziął ze strzałami i jeszcze jedna para fajerwerków, tak o. Dobra, lecimy z tym. Obsydianu chyba tutaj nie było żadnego, nie? Niestety. <clears throat> Zaraz, zaraz! Przecież mam te, kilof. Zapomniałem, że mam kilof. Dobry nawet. Dobry nawet, no dobry jest bardzo. Ale co ja odwalam tu? Czy mam żelazo? Nie mam żelaza, ale fail. Chciałem wodę tu wylać, no ale cóż. <clears throat> Mamy elytrę i fajerwerki, więc lecimy. Dobra, jest statek. Nawet taki wynurzony, bym powiedział. Dać mi skrzynię. O cholera, to muszę kucnąć, dobra. <clears throat> Okej. Netherytowy hełm przyjmę. Fireworki też są. Więc też sobie przyjmę fireworki. Wiadro z wodą. O to mi właśnie chodziło. Okej. I nic takiego. Ja tego właśnie potrzebowałem. A wezmę se na zapas. Nederyt, perły, perły se bym wziął. To bym schował se do skrzynki, bo niepotrzebne, tyle potek mam. To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to mi na pewno niepotrzebne. Okej, teraz bym zrobił... Dobra.
<clears throat> Tylko jest jeden problem, nie ma zapalniczki, ale możemy szybko zrobić z gravela. Tam nie. Może jest tu coś, co może podpalić ten portal. <clears throat> Jest ognisko, ale ognisko nie podpali portalu przecież. Czy pan ma... Dobra, nie muszę iść do portalu. Mam tutaj. Właśnie tak, nie muszę iść do portalu. <clears throat> Potkę na siłę bym jeszcze tylko zabrał. Buty mamy. No dobra, no. <clears throat> Klatę ten. Klata ile nam daje do zbroi? O Jezus. Co? Gdzie lecimy? Ale cały czas w tamtą stronę. Au. A, zatrzymajmy się tutaj i rzućmy ponownie. Co? To już? To leci tam. Dobra, to polećmy sobie tam. Kura, oddawaj to. Ja bym powiedział, że to jest już tu, nie? Tak o. Dobra. Dobra, dobra. To już się cofa, to jest gdzieś tutaj, nie?
I tam wpadamy, nie? Głupi gravel. Kto to wymyślił? O, jest! I creeper też jest. Nara. Ale teraz jeszcze portal znaleźć. W tym labiryncie. Ale portal chyba będzie na górze, bo to były schody. Kurde. Bo tam zaraz wlecę, nie? I to tyle, tak? Tu jednak nie będzie portalu. To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to mi na pewno, to już nie jest potrzebne, to też nie jest potrzebne, to jest niepotrzebne. Łuk se dam tutaj, to se dam tutaj, 16 pereł mam, to se dam tutaj, to se dam tutaj, koks jabłka se dam tutaj, a to se dam tutaj, no i dobra. Tędy będzie portal. Albo nie tędy. To jest cholerny portal będzie, bo będę musiał szukać. A tu nie, nie, nie. W dół, w dół, w dół, w dół. Tu się świeci za mocno. To jest biblioteka, no. Czy ktoś jest we więzieniu? <clears throat> No jedynie co zostało, to jeszcze pójście tędy. Jeju, to może być to. Dobra, portal. Skrzynia kolejna. Niepotrzebne. A to jest... Ja bym tego nie robił, wiecie, Silver Fish. No, zbieram sobie trochę bloków. I wrogów przy okazji. <clears throat> Dobra. To lecimy do portalu. Lecimy tu. Dobra, jest wyjście. Drugi raz ze smokiem walczę tej.
Dobra, lecimy z tym. Boję się trochę zdjąć klaty. Jeden. Dobra. Piję wszystko, co mam. Typie, ty jesteś porąbany. Ja elytra, elytra. Szybko, szybko, elytra, elytra. O Jezu! Ale to był fart! Dobra, walić twój oddech, typie! Chcę cię po prostu zabić już. Za to, co mi teraz zrobiłeś. Chodź tu, typie, no. Dobra, typie, po tobie już. Weź się nie lecz, bez sensu. A ci tam wieżę rozwalę, żebyś się nie lecz. O, chyba za daleko. Latu, ty jesteś jakiś nubek. Typie. Ja wiem, że jesteś słaby jak nie wiem kto, ale no bez przesady, żeby się chować. Możesz mnie zabić, tylko trzeba w to uwierzyć. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest gdzieś. O, dobra, był. Dobra, typie, nara! Po tobie! Koniec Minecrafta, widzowie. Juhu. Jeszcze go zastrzelę. Dobra, widzę. Mam nadzieję, że wam się taki datapak spodobał. O, ja jestem wymęczony, muszę się rozciągnąć. Ale dobra. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i widzimy się w następnym odcinku. No to pa pa.